Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj zrobimy sobie trzy unboxingi paczek, które leżą już u mnie około miesiąca. Nie, nie, nie umiałem się do nich zabrać, nie miałem czasu, nie miałem chęci, robiłem inne rzeczy. Co w tych paczuszkach jest? No to zacznijmy najpierw od, te, od, od tej paczuszki. Jak wiecie, bo mówiłem to w moich materiałach, był też materiał dedykowany Secret Service'om, czyli czasopismo, które chyba każdy zna. Mój tata zaczął mi je kupywać od piątego albo od szóstego numeru. Wszystkie po kolei mam do dnia dzisiejszego komplecik, bo te pierwsze brakujące sobie później dokupiłem na Allegro. Wyglądało to tak, że tata któregoś razu zauważył w kiosku, no wiedział, że jestem komputerowcem, no i zaczął mnie po prostu kupować i, i miesięcznie pilnował terminów, kupował mi Tajemnicę Atari, Świat Atari, Moje Atari, e, magazyn Atari i właśnie Secret Service. No Top Secret też, ale Top Secret mi nie siadł, więc nie mam wszystkich numerów. Dobra, wracając do tematu. Kupował mi te Secret Service'y, aż któregoś razu przyszedł do domu, mówi: Tomek, nie było w kiosku Secret Service'u. Jak to nie było Secret Service'u? No nie było. Aha. No i za miesiąc przyszedł znowu i okazało się, że Secret Service no, przestał, przestał, przestał się wydawać, skończyło się. E, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że te ostatnie numery Secret Service'u już średnio mi leżały. Generalnie gazeta bardzo mi odpowiadała, jeżeli chodzi o treść, o humor w artykułach, o, o layout, o, o tą taką pedantyczność, jeżeli chodzi o, o to, jak wyglądał każdy numer. Strasznie mi to leżało, ale te ostatnie numery no, no były już za nowe gierki, kurde. Mi, mi te pierwsze, pierwszy okres Secret, Secret Service'u pasował, kiedy no, głównie tam były szesnastobitowe z Amigi, z Atari S T, gdzieś tam się jeszcze ośmiobitowce po, pojawiały, pierwsze gierki na, na peceta. Później to już było takie wszystko sterylne, takie trzy D i w ogóle, no ale, ale mam wszystkie numery. E, ale któregoś razu, będąc u mojego dobrego kumpla Suchara, z którym w weekendy grałem przez R S dwa trzy dwa we wszystkie dosowe sieciowe gierki, zauważyłem, że leży u niego kompendium wiedzy Secret Service. Nie wiedziałem, co to jest. Z tego, co kurde pamiętam, mogę się mylić, to mnie wyprowadzicie z błędu w komentarzach, ale prawdopodobnie kompendia wiedzy nie były sprzedawane w kioskach. To nie było tak normalnie dostępne, że dzień dobry, poproszę kompendium wiedzy, proszę bardzo. Nie. To było chyba do zamówienia, no tak listownie, no nie mailem przecież. Listownie w, w, no, w wydawnictwie, które tam Secret Service puszczało, no oni wtedy wysyłali. Nie wiem czemu... Czemu nie, nie, nie kupiłem sobie tych, tych kompendiów, nie mam pojęcia. Natomiast po latach no, zapragnąłem je strasznie mieć. E, I jak zacząłem się bawić tutaj w kanał, e, zacząłem szukać tych kompendiów, no ale ceny to, to są z dupy. Ceny są z dupy tych kompendium i, i wolałem po prostu kupić sobie jakiś sprzęcik, albo trochę dołożyć i kupić sobie sprzęcik, albo jakiś kartridże gry, wiecie o co chodzi. Szkoda mi było po prostu na, na te kompendia tyle kasy, ile tam na, na Allegro za to chcieli, na Olixach. E, ale niedawno odezwał się do mnie widz mój, mój widz, i napisał, że ma kompendium jeden i trzy. I czy bym chciał? Za darmo. No to pewnie, że bym chciał za darmo. Ale tak sobie chwilę pomyślałem i, i rozszyfrowałem gościa. Rozszyfrowałem go. Bo wiecie, bo ja jestem znany. No nie? I gościu myślał, że jak mi wyśle Wyśle mi za darmo kompendia wiedzy, to ja o nim powiem na kanale i on będzie też znany. Dupa, nie powiem. Od widza, od widza i nie powiem od jakiego widza, ale napiszę. <laughs> Także bardzo dziękuję. Otworzymy sobie. Kompendia wiedzy niestety ze zdjęć, które mi wysłał ten gościu, <laughs> nie są w jakimś super stanie, ale lepszy ryc niż nic, jak, jak, bo Renia to lubi przysłowia. Ona to, kojarzycie taki serial Brzydula? Tam ta taka, co, co Agata Meble reklamuje, ta grała taką głupkowatą i ona też mówiła przysłowia, tylko ona je przekręcała. No Renia nie przekręca, ale, ale stosuje przysłowia. <laughs> Dobra, nieważne. Druga paczuszka, to muszę tak trzymać, bo to nie jest paczkomatem, tu są wszystkie wypisane dane. Jest od mojego drugiego widza. Nie pamiętam jego loginu z, z, z tego, no, no z YouTube'a, bo taki ma trudny, ale jest to ogromny miłośnik V H S-ów i traktorów. Ma kanał o traktorach. Jak, ja, ja teraz nie pamiętam, ale tu Wam się pojawi, kto to jest. To sobie możecie zobaczyć. I tutaj w środku jest brakująca kaseta do mojego kompletu, kompletu takich trzech filmików. Zobaczycie, bo mam drugą i trzecią część, nie mam pierwszej. A w ostatniej paczuszce jest książeczka o dosie. Generalnie DOSa mam w paluszku, naprawdę, nie chwalę się teraz. DOSa znam bardzo dobrze, nie tylko D I R M D R D, naprawdę znam praktycznie wszystkie polecenia DOSa, bardzo go ogarniam, strasznie mnie to kręciło kiedyś, nie zapomniałem, ale mimo wszystko lubię sobie czytać książeczki o DOSie. Dostałem niedawno od widza DOS dla opornych, jest już prawie cała przeczytana, w wolnych chwilach sobie gdzieś tam na sraczu, wiecie, czytam, czytam na polu, <laughs> jak gdzieś jakaś wolna chwila jest. A tutaj jeden z widzów posłał mi namiary na, na książkę, która pojawiła się za cztery złote, podobno w świetnym stanie, plus pięć złotych wysyłka, za dziewięć złotych książeczka o dosie, czemu nie? E, także bierzemy się za unboxing szybki. Zlazłem sobie na dół, bo jest jeszcze zbyt wcześnie i na górze nie mam wystarczająco dobrego oświetlenia, więc jedziemy tutaj w salonie. Zaczniemy od ostatniej paczuszki, czyli od książeczki o dosie. Tak jak mówiłem, teoretycznie w świetnym stanie, mega tanio kupiona, na pewno będzie przeczytana od dechy do dechy. Mimo że to wszystko wiem, bo jestem super mądry i, i wiem, to jednak z frajdę mi to na pewno sprawi. I uwaga, czekajcie, tak to muszę przesunąć, żebyście widzieli. I wyciągamy. Zrób to w dosie. Christopher Van, Van Burner. Czekajcie, muszę to, kurde, mam źle kamerkę ustawioną, troszkę muszę ją przekrzywić, tak? O.
Stan rzeczywiście bardzo ładny. Tutaj jakiś, e, jakiś podpis, R S K P coś tam. siedemdziesiąt cztery tysiące, siedemdziesiąt cztery tysiące złotych. <laughs> Także, także okazyjnie kupiłem. No stan rzeczywiście świetny. Tutaj Was tym nie będę zanudzał, ale to mi naprawdę sprawi ogromną frajdę gdzieś tam w wolnym czasie poczytać. Dobra, lecimy, lecimy dalej z paczuszką teraz z V H S-em. Tutaj chyba nożyk nie będzie potrzebny. I proszę bardzo, do kompleciku Sami Swoi. Mam drugą i trzecią część. Kurde, źle to trzymam. Tak, o. I teraz mam już całą trylogię, można powiedzieć. Zobaczymy jeszcze w środku. To jest kaseta z wymiany. Ja koledze wysłałem tą, którą on chciał z mojej kolekcji, a on mi wysłał tą. Kaseta nieprzewinięta, kara pięć złotych. Dobra, odkładamy. No i teraz najważniejsza. Tak, kurde, nie ogarniam dzisiaj tej kamery, tak to Wam ułożę. O. I najważniejsza paczuszka z dnia dzisiejszego, czyli e, kompendia wiedzy. E, opakowanie z Sony Ericssona, telefonu marzeń K osiemset i. Ja miałem K siedemset pięćdziesiąt. E, czekajcie, da się to po prostu wysunąć? Czy musimy jakieś tutaj cięcia robić? Bo tak wygląda, jakby nie, nie da się wysunąć. No to robimy, robimy cięcia. Tak, hamówę strzelimy tutaj po prostu. O. Pyk, pyk. Mamy to do góry nogami. Obrócimy sobie. No tutaj już widać, że... Zresztą widziałem to na zdjęciach od, od Grześka. Tutaj są troszkę poniszczone, pozaginane te rogi. Ale ogólnie już czuję, że jest dobrze. Jest dobrze. Na ziemię. Kompendium jedynka z Apaczem, z Tomahawkiem i z Duke'iem. Na dwójeczce było, był motor chyba z Motorracera, a na czwórce była taka jakaś baba z rozdziawionymi łapami. No, okładka troszkę tutaj poniszczona, tutaj przyżółkłe stronki, ale w środku już zarypiście. Także morda mi się już cieszy. Tutaj widzę tips and tricksów jest po prostu od groma. Jest to podzielone na jakieś takie sekcje. Tutaj widzę Save Gamer, tutaj jest manga, to, to nie dla mnie, combat, czyli pewnie wszystkie mordobitki, ściosy i tak dalej. Moje boje, tipsy od zarypania tego jest. No i czytelnicy jakieś tam, nie wiem, listy, spis, spis czytelników. Dobra, super. To nawet chyba się wcześniej za to wezmę niż za tego DOSa. A w trzeciej części mamy co? Też Save Gamer, manga. Aha, to są te same generalnie rzeczy. Tutaj fak doszedł, nie, fak zamienił się z tipsami, o. Tutaj mamy, no, rozdziawione troszeczkę, puścił, puściło, ale strony nie wylatowują. Także to będzie trzeba troszeczkę, no tu jednak wylatowują, wykrakałem, ale, ale okej, ale okej, trzeba będzie po prostu delikatnie się tym, z tym, z tym obchodzić. Jak to było klejone, no to niestety taki efekt po, po latach, po latach będzie. E, Grzesiu, bardzo dziękuję. Tutaj dziękuję również i to sobie sam dziękuję. Nie, no nie, nie sam. To, to dziękuję osobie, która mi puściła linka. E, Tyle z unboxingu. Nie, nie, jeszcze coś Wam powiem. Jeszcze tutaj z salonu Wam powiem, że jest szósta trzydzieści osiem, jak już to wszystko pokończyłem. I za chwilkę zaczynam się pakować i zbieram się na weekend, no bo jest piątek, zbieram się na weekend na drugą połowę piątku, na sobotę i na część niedzieli do Cezarego J K, czyli naszego retro kolegi z Radomia. E, mamy taki plan. Poza oczy, oczywiście żarciem na maksa i upiciem się do nieprzytomności, mamy plan też pograć sporo na, na P C Engine. E, mam nadzieję, że jakieś materiały z tej konsolki uda nam się nagrać i wrzucę je na kanał po powrocie. Dobra, ja śmigam, trzymajcie się, hej.